Dzisiaj opowiem o działaniach w obrębie pierwszej motywacji człowieka i działaniach w obrębie drugiej, w obrębie jeszcze innych motywacji człowieka. Ta wiedza łączy się z dwoma oczywistymi i fundamentalnymi prawdami. Pierwsza prawda mówi, że człowiek musi zachować prawo i zdolności do kontrolowania siebie. Druga prawda mówi, że człowiek musi być zdolny do wpływania na innych ludzi i współdziałania z innymi ludźmi, czyli inni ludzie czy inne motywacje człowieka wpływają na tego człowieka i on częściowo wpływa na nich. Takie współdziałanie. I te dwie oczywiste prawdy mówią o dwóch działaniach. Pierwsza rzecz to jest samo działanie. Samo działanie to jest działanie w obrębie siebie. Samo działanie, czyli to, że działasz tylko w obrębie pierwszej motywacji człowieka. A żeby to wszystko lepiej zrozumieć, muszę przytoczyć tu 8 motywacji człowieka. Te 8 motywacji człowieka wyglądają w ten sposób. Pierwsza motywacja człowieka to przeżycie jako ja, wyraz indywidualności. Druga motywacja człowieka to przeżycie jako akt seksualny lub przeżycie jako wychowanie dzieci. To znaczy i przeżycie jako wychowanie dzieci. Kolejna rzecz to przeżycie w grupie, czy jako grupa. Czwarta motywacja to przeżycie czy istnienie jako ludzkość. Kolejna rzecz to istnienie jako życie, jako całość. Kolejna rzecz to istnienie jako wszechświat fizyczny. Kolejna rzecz to istnienie jako istota duchowa. Kolejna rzecz to istnienie jako Nieskończoność czy Bóg. Jak ktoś wierzy w Boga, można tu powiedzieć o nieskończoności, a jeśli ktoś nie wierzy w Boga, można tu powiedzieć o Bogu. I to jest te 8 motywacji człowieka. Dotyczą one, w ogóle one nie dotyczą Boga, a w Stowarzyszeniu Kursów na temat Boga można tylko domniemywać, gdyż to nie jest nasz zakres działania. Ale gdy już się pytamy o tą nieśmiertelną część człowieka, na którą istnieje są dowody, oraz jak się pytamy o umysł człowieka i życie, to już jest zakres Stowarzyszenia Kursów. I właśnie mówiłem o tym samodziałaniu. To samo działanie to jest działanie w obrębie siebie. Działanie tylko jako ja w obrębie tej pierwszej motywacji. Oraz to samo działanie to nie jest podleganie ani zarządzanie żadną inną z motywacji człowieka. To jest pierwsza tego definicja. Kolejną definicją to jest posiadanie kontroli nad tylko pierwszą stroną w grze, nie posiadanie kontroli nad dwoma stronami w grze, jakim jest życie, tylko nad pojedynczym przeciwnikiem, który walczy z innym przeciwnikiem. A kolejna definicja, może nie kolejna definicja, ale przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy, którą jest Pan działania. Pan działania to jest specyficzna rzecz. Ma to też dwie definicje. Pierwsza definicja to jest zarządzanie więcej niż tą pierwszą motywacją człowieka. Najzwyczajniej zarządzanie kilkoma motywacji człowieka, czyli kontrolowanie je. Kolejną definicją jest rządzenie dwoma przeciwnikami w grze, bycie po dwóch stronach gry. Podam przykład. Prowadzenie partii szachowej po dwóch stronach gry, prowadzenie partii szachowej ze samym sobą to jest przykład tego pan-działania. Oraz i to były te dwie definicje. I te definicje są ważne w procedurach na zwiększenie inteligencji, gdyż w Stowarzyszeniu Kursów są te procedury, które są po to, żeby tą inteligencję zwiększyć. Ale trzeba w tych procedurach być świadomym, że one są raz po to, żeby mieć większą kontrolę nad sobą, czyli być bardziej w stanie pan działania, żeby zwiększyć tą kontrolę nad sobą. Kolejną rzeczą jest posiadanie, jest również to pan-działanie, również zwiększyć działanie w zakresie więcej niż pierwszej motywacji człowieka i sfery życia. Dzięki czemu człowiek będzie bardziej zdolny do współdziałania i będzie bardziej w stanie żyć dobrze i będzie lepiej zdrowszy i ta nieśmiertelna część człowieka będzie bardziej zdrowsza, umysł będzie bardziej zdrowszy oraz ciało. Wiedza o tym pomaga pokonać choroby spowodowane przez umysł, wzmacniając te dwa rodzaje działań. Kolejną rzeczą, jaką musimy wiedzieć, to jest kontrola. Ta kontrola zachodzi na tych dwóch płaszczyznach. Na płaszczyźnie pan działania oraz na płaszczyźnie samodziałania. I kontrola to jest w rzeczywistości pewien cykl. Zaczęcie działania, kontynuowanie działania oraz zakończenie działania. I przestrzegając ten cykl, kontrola jest prawidłowa, a nie przestrzegając tego cyklu w kontroli, w rzeczywistości to nie jest kontrola, tylko chaos, zła kontrola, niekontrolowane działania. I celem wychowania jest to, żeby to samo działanie, czyli kontrola nad sobą, gdyż przypominam, że samo działanie to jest kontrola nad sobą, pozostało, było jak największe, żeby ta kontrola nad sobą była jak największa, żeby tak wychowywać dziecko, aby dziecko zachowało kontrolę nad sobą. I tu jest największy problem wychowania. Tak wychowywać, żeby zarazem nie przyjmować kontroli nad tym dzieckiem, żeby mu tej kontroli nie odbierać. I tylko po to można przyjąć kontrolę, żeby dziecku dać jeszcze większą kontrolę. Można oczywiście dziecku tłumaczyć pewne rzeczy, ale wszystko musi być z uwzględnieniem woli dziecka. Dzięki temu dziecko będzie zachowało kontrolę nad samym sobą i nie będzie jej traciło. A nieodpowiednie wychowanie, takie tresowanie dziecka sprawia, że dziecko traci kontrolę nad samym sobą, a przynajmniej tą kontrolę ma mniejszą. A chcemy przecież, żeby dziecko miało jak największą kontrolę, czyli dobrze działania w zakresie samodziałania. I te dwie rzeczy są bardzo ważne w tych procedurach. Przykładem, a właściwie zastosowaniem wiedzy o pan-działaniu jest tworzenie problemów w czasie procedur. Tworzenie tych problemów jest zbliżone do tego, jakbyś był po dwóch stronach ringu, po dwóch stronach przeciwnika. Gdyż problem to są dwa przeciwne cele, więc tworzysz dwie przeciwności. I to jest tego przykład. Dzięki temu człowiek może poczuć się lepiej i cała ta kontrola zaczyna się od tej nieśmiertelnej części człowieka, która istnieje, jest potwierdzone wieloma mechanizmami, które znamy w Stowarzyszeniu Kursów.